Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj taka mała wstawka, bo w końcu maluszka zdjąłem z lawety. Blokowałem lawetę koledze. No i wiecie, jak to w Niemczech, nie wolno nigdzie stawiać. Samochód nie może być na zewnątrz nie, niezarejestrowany, nieopłacony. Nie może stać na zewnątrz. Od razu jest wezwanie na policję. Trzy dni na zabranie auta. Albo po prostu odholują go, no i wiecie, czym to się może skończyć. Ach, jeny kochany, słuchajcie, szukam motywacji do tego auta. I powiem wam szczerze, że im więcej w niego patrzę, no, w jego stan, tym bardziej przekonuję się do tego, że jednak warto go robić. Myślałem, że on jest gorszy. Podłogi faktycznie nie ma, no z prawej strony w ogóle nie ma. Ale poza tym, no zobaczcie, no, nie ma tragedii, to wszystko jest brudne, ja teraz zobaczyłem, ale tak, szyby są. Dzień dobry. Witam. Słuchajcie, są szyby i, i, i działają, o dziwo. Też sprawdziłem, bo myślałem, że w ogóle nie działają, a jednak działają. O. Także jest wszystko w porządku. Co poza tym? No, maska, no, no są, jest wiele rzeczy, których, których po prostu, które można, które można od, od, odratować. No, tu jest najgorzej, zobaczcie, no to jest masakra. Progu nie ma, to jest tam, wiadomo, próg, to tam jest bzdurka. W środku, no, chyba przez wszystkie zwierzęta świata w nim mieszkały. Yy, tutaj jeszcze tego dywanika nie ściągałem, ściągnę niedługo. Sprawdzę, zobaczę, co, to się, co tam się pod spodem dzieje. No tutaj to widzicie, no nie ma, nie ma, podłogi nie ma. Nie wiem, może skręcę tak kamerę i zobaczycie, jak to tam pod spodem wygląda. Ja tego nie widzę oczywiście, jeśli cokolwiek widać. No i tak to wygląda. Z tyłu siedzenia ściągałem, tam jest wszystko w porządku, nie ma, te nadkola są całe. Także nie ma problemu też. No dach, no zobaczcie, no dach, szkoda, że, że ten się otwiera. O, no, otwiera się. Zamknij. No ale w jakim stanie jest widać, nie? Poza tym, co? Szukam w garażu, w każdym kącie motywacji. Pierwsze próby jakiekolwiek rozbierania, czy tam czyszczenia, zobaczcie, już ułamałem. To jest tam taki, o, cynkswajsel, jak to mówią starsi, cypideusz, jakaś przyczłapka od bulgotnicy. <laughs> No i urwałem to, ale było tam nadpęknięte, może dlatego. Nie wiem. Nagrywam to z tego względu, że no patrzę w internecie, aż się serce raduje, bo pięćdziesięciolecie powstania malucha Może faktycznie coś z nim zrobić, może faktycznie go odrestaur- odrestaurować, może nie, odbudować. Bo restauracja pochłonęłaby no masę pieniędzy. No nie stać mnie, nie ukrywam, mnie nie stać na takie rzeczy. No chyba że robiłbym to latami. No zobaczymy. W każdym bądź razie, no myślę, że, że da coś radę z tego samochodu jeszcze uratować. Jak nie, to po prostu rozbiorę na części. Rozbiorę na części, sprzedam go. Yy, może ludzie będą potrzebowali jakiejś części od niego. Są tutaj, wiecie, yy, yy, te, te szyby. Znaczy jedna szyba, tak mówię, szyby. Tu ciekawy kolor jest właśnie oryginalny. Taki by został. Yy, szybki te boczne. No jednej nie mam, szkoda. Też są poszukiwane, bo to są te klejone jeszcze, nie? Nie wiercone, tylko klejone. Też w eleganckim stanie, muszę zobaczyć, gdzieś tutaj miałem. O, jest. O, jest calusieńka. Wszystkie szyby są z Saint-Gobain. Nie wiem, jakie były montowane w maluchach.
Nico Santos im Bayern drei Rooftop. Und wir haben ein Bayern drei Verkehrsupdate für euch.
Takie coś, no.
Bitte Vorsicht auf der A neun
Szukam jeszcze, bo może się gdzieś kluczyk znajdzie. Ledwo go tu musieliśmy nadrzucać, wiecie, no kurczę, mały Fiat jest nie, <laughs> mały Fiat. Nie jest ciężki. Jakoś go tu wgramoliliśmy na ten, na, na, do tego garażu, nie? Trzeba było uruchomić koła, bo były zablokowane. Ta skrzynia biegów też, nie wiem jak to chodzi. Na jakiej zasadzie? Kolega mówi, że automat, że półautomat. Ale ja nie wiem, czy to jest... To mi się wydaje, że to jest zwykła, zwykła ta... Zwykła skrzynia biegów, bo są jedno, jest sprzęgło, jest gaz, no to, no to musi być w ten sposób, że to jest jednak, jednak to jest normalna skrzynia biegów. Zaraz wam pokażę, jak to tam wygląda ta przekładnia. Nie no, są chyba dwa biegi tylko. Tak mi się wydaje, no nie jestem pewny. Ach, tu jest takie coś. No i tutaj, no nie wiem, no jest jakby wie pan, wiecie, to i tak na, do siebie i, i, i to wrzuca bieg. Może jest tylko jeden, nie wiem. No ale zobaczcie, no pedały są, wszystko jest tak jak należy. Kierownica fajna, taka cieniusieńka. Fajna jest. No. Kurczę, ten zegar jest troszeczkę taki mle, zamle, zamleczona jest ta szybka. Szkoda, że nie, nie kupiłem, bo ostatnio byłem właśnie na tym targu staroci i yy, pan Niemiec miał, miał właśnie licznik, miał tam jeszcze jakieś oprzyrządowanie do tego malucha. Mogłem może kupić, no ale jeszcze nie wiedziałem, czy będę coś chciał z tym robić. Zobaczymy. Jeśli znajdę i poszukam w sobie tyle motywacji, żeby, żeby to zacząć działać, To go po prostu zostawię. I będę szukał, będę szukał jakiegoś blacharza. Mam znajomego, syn, y, y, kolega syna jest lakiernikiem i coś tam wspomniał, że mógłby się podjąć, ale musi go obejrzeć i zobaczyć. No wiecie, to jest dużo roboty. On, on by go naprawiał po prostu w, tylko w wolnym czasie. Nie to, że, że od razu na, na chama, tylko w wolnym czasie, nie? No to tyle. No to tyle z, na dzisiaj. Na pięćdziesiątą rocznicę postanowiłem sobie taki, no postanowiłem sobie taki filmik wrzucić. Trzymajcie się na razie. A Hondzina widno czeka.